Czy dodatkowe źródło dochodu zawsze oznacza siedzenie po nocach? Mit obalony. Ciągłe zarywanie nocy, by zarobić ekstra? Nie tędy droga. Wielu z nas kojarzy dodatkowe projekty z charówką po godzinach. Sam kiedyś myślałem, żeby zarobić na rynkach, muszę śledzić je całą dobę, reagować na każdą zmianę i być stale online. Dziś wiem, że kluczem nie jest spędzanie godzin przed ekranem, ale przemyślany system. Krótka analiza, jasno określone zasady wejścia i wyjścia oraz niepodejmowanie decyzji pod wpływem emocji. Oto jak możesz uniknąć siedzenia po nocach i nadal budować dodatkowy dochód. Ustal konkretne godziny na analizę. Wystarczy piętnaście trzydzieści minut dziennie, by sprawdzić kluczowe poziomy i podjąć decyzję. Stosuj strategię z określonym planem. Wiesz, kiedy wejść i wyjść, więc nie czekasz do późnej nocy, obserwując każdy ruch. Wykorzystuj automatyzację. Alerty cenowe i zlecenia warunkowe pomagają Ci trzymać się strategii bez konieczności ciągłego monitorowania wykresów. Zaobserwuj ten profil, aby dowiedzieć się więcej o prostych i skutecznych strategiach, dzięki którym zaczniesz zarabiać świadomie, a nie kosztem swojego czasu i zdrowia.